Cześć, dzień dobry. Nazywam się Przemysław Kijewski i jestem dyrektorem operacyjnym w Żabka Polska. Na początek chciałbym bardzo, bardzo gorąco podziękować Żanecie, Żanecie Kisiel, za zaproszenie i nominację do wyzwania DobrzeMieć Żabkę. To dla mnie ogromna przyjemność, bowiem hasło tej akcji przypomina mi, co jest najważniejsze, a najważniejsi w Żabce są ludzie. Dlatego często powtarzam, że Żabka ma dwa serca. Jedno bije dla franczyzobiorców, a drugie dla klientów. W skali całego kraju rozwijamy się niezwykle dynamicznie, a to oznacza, że każdego dnia do naszej wielkiej żabkowej rodziny dołączają kolejne osoby, z czego jestem wyjątkowo dumny. Dlatego uważam, że DobrzeMieć Żabkę, bo Żabka to marka, która jest blisko. Blisko codzienności, blisko potrzeb, blisko ludzi. A teraz z wielką przyjemnością przekazuję nominację dalej, do Karola z Rybnika. Karol, nagraj swój filmik i dokończ zdanie. DobrzeMieć Żabkę, ponieważ...